Dlaczego wszyscy przyzwyczailiśmy się tak łatwo, że to Moskwa jest miejscem, gdzie czci się zakończenie, zakończenie działań wojennych, a nie na przykład Londyn czy, czy Berlin, co byłoby jeszcze bardziej naturalne.
Это нам только иногда кажется, что несут какой-то бред. Просто бред. Но это проскочит, и никто не обратит внимания. Нет, вы понимаете, это просто закладывается в голову миллионам людей.
Власти Польши намерены снести более пятисот советских памятников. Речь идет о монументах, установленных в благодарность С С С Р, освободившему эту страну от фашизма.
Podejmowałem trudne decyzje, likwidując obiekty sowieckiej propagandy.
Na pewno was nie, nie zostawimy. Będziemy wspierać Ukrainę aż do pozytywnego zakończenia tej wojny, aż do zwycięstwa nad Rosją.
Kupujemy i gaz, i broń, czaka, amerykańskie, południowo-koreańskie kontrakty, i czołgi K dwa, i amerykańskie wyrzutnie.
Ja tu słyszę, proszę państwa, o czołgach i bombach i taka piosenka mi się przypomniała.
Czy to jest tak, że silni rządzą słabymi, czy tylko słabi rządzą tak samo słabymi?
Będzie wiosna, będzie pomór, będzie branka na chłopa. Badania pokazują, że lud naszą armię kocha.
Musimy być lubiani i zapraszani na całym świecie. Maciej Maciak.